Zobacz, list od Mikołaja. Przeczytaj tacie, tacie.
Sprzedam Sanie stan igła.
Igła!
Nie bite!
Nigdy!
Płyny uzupełniane na bieżąco.
Polewaj!
Renifery.
W dobre ręce.
Bierz to!
Drogie dzieci, obserwuję was w sieci.
Stalker!
Widzę te posty, widzę te buzie, konidzia na luzie.
Koniec!
Przez tysiące lat miałem Excela w głowie, dzieliłem was na to, co kto o was powie. Zjadłeś obiadek?
Zjadłem!
Byłeś cichutko. W szkole siedziałeś, w ławce równiutko.
Cicho! Równo!
Myślałem, że grzeczny to znaczy święty.
Bzdura!
Lecz się pomyliłem, ten system przeklęty.
Fuck system!
To spadek po dziadkach, ta zimna tresura. Zamiast radia miłość w domu gra cenzura. Wybacz się mi, bo pasem byłem wychowany. Tak starzy przelewali na mnie swoje traumy.
Traumy!
Drogie dzieci, to spowiedź emeryta. Proszę o prezenty, mnie więcej nie pytać. Ja już nie potrafię tak przed światem kłamać. Byłem trenowany, by wam życie łamać.
Drogie dzieci!
To spowiedź emeryta.
Ej, proszę o prezenty, mnie więcej nie pytać. Ja już nie potrafię tak przed światem kłamać. Byłem trenowany, by wam życie łamać. Łamać, łamać.
Za trzeźwość od święta ukryte mankamenty, by kupić waszą miłość dawałem prezenty. Te dzieci niegrzeczne, co głośno krzyczały, co drzwiami trzasnęły, co jeść nie chciały. Ja brałem ołówek, skreślałem je z listy.
Skreśla!
One walczyły o teren osobisty. Gdy ktoś was dotykał, gdy ktoś was przymuszał, to krzyk był obroną, co światem poruszał.
Ruch!
A ja stary głupiec w pieprzonej czapce.
Zapka!
Trzymałem was w mojej hołej klatce.
Klatka!
Ja kiedyś próbowałem posiadać własne zdanie. Finałem dyskusji było zazwyczaj lanie. Czymkolwiek byłem bity, gdy brudziłem ubrania i bili mnie, gdy pili i gdy nie było chlania.
Chlania!
Drogie dzieci, to spowiedź emeryta. Proszę o prezenty, mnie więcej nie pytać. Ja już nie potrafię tak przed światem kłamać. Byłem trenowany, by wam życie łamać.
Łamać!
Drogie dzieci, to spowiedź emeryta. Proszę o prezenty, mnie więcej nie pytać. Ja już nie potrafię tak przed światem kłamać. Byłem trenowany, by wam życie łamać.
Łamać!
Stan igła. Niebite. Zamykam się w ośrodku. Terapia. Terapia.